No witam Was. Miało być w niedzielę, jest dopiero dzisiaj. No ale tak się cieszyłem, że mi tak wyszło. Nie malowałem bardzo dawno, dawno temu malowałem ostatni raz. Proszę, spójrzcie sobie. Są, odkurz jest, ale to się spoleruje. Jest i zaciek. Trzeba się pochwalić, nie? Taki zaciek nad zaciekami, słuchajcie. O, jest, jest i on tu. Tu było coś, lałem, lałem, zaczynałem z tego narożnika i tu aż widać, że jest białe, nie? Ale już mam parę porad od fachowców, co zrobić. Spróbuję, jak nie, im zostało jeszcze dobre pół litra samej czystej bazy, bez, bez tego, co dzisiaj dalsza część będzie. Bo już złożyłem trochę, nie? Chory bym był. Włożyłem to, włożyłem te gumki w niedzielę. Nie wiem, czy nie za szybko, czy się nie odbiły. Nie, nie odbiły się. I trochę muszę plastiki odświeżyć. Byłem, byłem spraya jakiegoś kupić, takiego do plastików. I co? Może chociaż tyle, co tam puszczę wam, jak może się nie rozdupi znowu, nie? Tak jak wtedy. No kurwa, dawno nie po chuje to mówiłem w ogóle. Może się nie rozdupi i się rozdupiło od razu, nie? Aj, Boże, Boże, Boże. A to włożyć to nie jest takie proste. Dobra, na razie was wyłączę. Po przerwie. O, ten spray to gdzie on jest? Odtłuściłem, zmatowałem. Mówią, że nie trzeba żadnego podkładu do tego. Zaraz zobaczymy. Tu brudne? No niech będzie brudne, kurwa. Nikt nie mówił, że będzie czyste. Też trzeba na malara uważać. Nie wiem, czy dziś jeszcze by mu nie zaszkodziło. Pogoda fajna. To wystawię to, jak podeschnie na słoneczko. Dobra. Miało nie być wiatru. Dobra, zobaczymy.
No i co, tyle. Pokażę wam później jeszcze kawałek, bo co ja mogę. Tu nic ciekawego się nie dzieje, nie? Chyba że chcecie, to dajcie znać w komentarzu lub łapkami w górę dajcie. To wtedy będę wiedział, że mam ten, bo ja to będę składał, dzisiaj całego nie złożę, parę rzeczy złożę, później może, nie wiem, jakieś będziecie chcieli boczki, szyby, coś, co komuś się może z was przyda, nie? Tyle. Foteli nie będę montował, bo tapicerkę trzeba zrobić, nie? No, a tu ten smaczek taki został włożony, też, też robi robotę. Nie? Mi się to podoba. Nawet miałem kiedyś w maluchu coś takiego. Mam jeszcze jeden taki antywłam. Paliwo drogie, trzeba dbać, nie? No dobra. To trzymajcie się na razie, hej.